Koty. Czy może być coś lepszego niż koty? Galaktyczne koty? A może galaktyczny hotel z kotami? Moi drodzy, witam was w demku gry Hotel Galactic. Ta gra wygląda, jakby się żywcem urwała z jakiegoś filmu studia Ghibli, a ja oczywiście uwielbiam filmy Ghibli, więc zobaczmy, moi drodzy. Witaj w hotelu Galactic, niegdyś tętniący życiem schronienie dla podróżników przemierzających galaktykę. Dziś hotel popada w ruinę. Na szczęście w tym starym, zakurzonym lobby znajdziesz Gustawa, oryginalnego właściciela hotelu, gotowego do udzielenia ci pomocy. Czyli jak dobrze rozumiem, mamy po prostu tknąć trochę życia w ten hotel. Możemy go jakoś może wyremontować. A czy to jest lamo kot? Czy to jest centauro, nie wiem, jaszczurka? Okej, dobra, słuchajcie, mamy tutaj bardzo śmieszne postacie. Okej, panie Lamokocie, co od nas chcesz? Na orbitę chaosu, tato, żyjesz? Wszystko w porządku? Tato! O, nie zauważyłem cię. Czy tylko ja słyszałem ten huk? Mój biedny tata pewnie znów zaplątał się jak precel. Zaplątał się jak precel. Musimy się pośpieszyć, proszę pomóż nam do niego dotrzeć. Okej, możemy przeciągać postacie. Okej. Centauro, zielony centauro, koleżko z fajką, proszę bardzo, pomóż tacie. No nie uciekaj od odpowiedzialności, no trzeba mu pomóc, proszę bardzo, pomóż. Okej. To teraz w zamian za pomoc poproszę o pokój prezydencki, proszę pana. O rano było blisko, chwila dłużej, a zrobiłbym się niebieski jak Gustaw. Pomyślałem, że trochę posprzątam, odrobina porządku jeszcze nikomu nie zaszkodzi, prawda? Ale cóż, nie do końca poszło to zgodnie z planem. Próbowałem posprzątać trochę śmieci, a potem bam, cała półka runęła, jakbym miała ciut inne plany. A jednak jak iskra nadziei w najgorszym momencie pojawiliście się wszyscy i uratowaliście sytuację. Dziękuję ci, mój drogi synu, i dziękuję wam wszystkim, że przypomnieliście mi o sile, którą czerpiemy z jedności. Moc przyjaźni, moi drodzy, dobro zawsze zwycięża, a prawdziwym skarbem byli przyjaciele, których poznaliśmy po drodze. Ale teraz tak na serio, musimy się pozbyć tych półek chyba. No tak, musimy trochę pootwierać te przejścia, proszę bardzo. Oni we dwójkę będą tutaj ogarniać. A co my tu w sumie jeszcze mamy? Zobaczcie, mamy zejście pod ziemię. Mamy... A to jest chyba po prostu pralnia. To jest pokoik jakiś, winda.
To jest kuchnia być może? Tutaj nie mam pojęcia, o co chodzi. Łazienki. To chyba jadalnia. A tu... O! Czy ty mi... Ty nam questa zleciłeś! Tak typowy dla niego, naprawdę jedyny w swoim rodzaju w tej galaktyce do samego końca. A tak na serio, mój tata ma serce wielkie jak u dwerga, ale te jego kolana to już chyba nie wytrzymają nawet przy najmniejszym podmuchu. Będziemy musieli go pilnować, zawsze coś nowego kombinuje. A propos kombinowania. Masz jakiś plan, koleżko? To lobby widziało lepsze dni. Jeśli ma komukolwiek zaimponować podczas wielkiego otwarcia, musimy pozbyć się tego bałaganu. No, to ma sens. Ogólnie tutaj będą prawdopodobnie przylatywać goście, więc rzeczywiście trzeba ich tutaj ładnie ugościć. Czy możemy to posprzątać? Możemy kliknąć wyczyść. W ogóle zobaczcie, to jest chyba Gustaw, to jest ten założyciel. Z jakiegoś powodu jest człowiekiem i jest duchem. A, to dlatego tamten powiedział, że mało brakowało, a stałbym się niebieski jak Gustaw, czyli chyba chodziło, żeby wziął i umarł. No ale cóż, posprzątane. Co teraz? Co teraz? Czekam na kolejne questy. Napraw lada recepcyjna. A co tu jest do naprawy? Ja tu nie widzę żadnego pęknięcia czy coś? Wszystko wygląda na całkiem... O, patrzcie, jak w tych jakichś Settlersach czy Knights and Merchants. To była w sumie fajna gierka, którą kiedyś grałem. Nie wiem, czy kojarzycie. Chodzi o to, że zobaczcie, też się zbiera na przykład drewno i to drugie to jest papier? Nie, to są patyki. Okej, z drewna i patyków naprawiamy tą ladę. Czy ona zostanie zmieniona? Czy coś się zmieniło? Trudno powiedzieć, wygląda tak samo. Poza tym chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Ja was bardzo przepraszam, Sparn i Tukiuk, że nazwałem was lamokotami. Wy jesteście bardzo wyraźnie wydrokotami. Chociaż to są rogi. Jelenio wydrokoty. Napiszcie w komentarzu, co to jest. Jakby uszy kota, pyszczek kota, ogon taki wydrowy, bym powiedział. Długa szyja też wydrowa, ale jeszcze dodatkowo są rogi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Robimy questa, proszę bardzo. Świetna robota, hotel ma już kilka pokoi, ale jeśli chcemy pomieścić więcej gości, będziemy potrzebować kolejnego. A jeszcze jedno, Maklo i mój tata ciągle narzekają, że muszą dzielić łazienkę z gośćmi. Chyba nie jest to najlepszy pomysł, co? Więc jeśli masz chwilę, zbudujmy osobną łazienkę dla nas. Oczywiście tylko jeśli pozwolicie na to czas.
Okej, poczekajcie, klikamy tu. Otwórz tryb budowy, jak w Simsach. I mamy tu, zobaczcie, kolejną przestrzeń. Dobra, czyli pokój gościnny powinien być tutaj, stąd czy stąd? To chyba nie ma za bardzo znaczenia. Taki malutki pokoik myślę, że powinien nam starczyć i możemy dobudować, oni chcieli łazienkę. Tu mamy toaletę, jeśli dobudowałbym tu pokój zasłania wejście, nie. Czyli tu możemy dobudować łazieneczkę, taką malutką, albo jeszcze wyżej. Chwila, my tu jeszcze piętra mieliśmy. A nie, moi drodzy, tego chyba cofnąć nie mogę. No dobra, no dobra, no dobra. W takim razie toaletę wybudujmy tu, no niech będzie toaleta po tej stronie. No ale co, wychodzi na to, że oni teraz będą tutaj przynosić nam rzeczy do budowy. Ale przede wszystkim, zobaczcie tutaj na górze, to nie jest tak, że my mamy nieskończoną ilość tutaj drewna i wszystkiego. Musimy też chyba te drzewka ścinać, tym bardziej, że tutaj było drzewo, które nam przeszkadzało w rozbudowie naszego terenu, więc zetnijmy to drzewo na pewno. W sumie tylko na razie to. Tu są jakieś jeszcze rolnicze pojemniki, grządki. Ej, ile tu jest rzeczy. Mamy jeszcze kopalnię, do której pewnie trzeba będzie zejść. Dobra, na razie czekamy. Patrzymy, jak to wygląda. Możemy sobie chyba przyspieszyć delikatnie czas. Proszę bardzo. Ej, patrzcie na to, jak tutaj budują fajnie. Tutaj i tutaj mamy deski. O, nie wiem, czy goście będą zadowoleni, jak będą spać na podłodze. Poczekajcie. Wyczyśćmy śmieci. O nie. Tu jest, zobaczcie, kompletnie pusto. A, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest jeszcze taka rzecz. Stacja rzemieślnicza. Wybierz z listy przedmiot. Dobra, możemy kraftować meble. Potrzebujemy łóżko gościnne. Czy takie super fancy? Chyba niekoniecznie. Ono kosztuje 32,20, 20 i 38. A, no dobra, dobra. Czerwone jest ładniejsze. Czerwone jest zdecydowanie ładniejsze. Mamy stwórz. Okej, robimy łóżko. Robimy łóżko. Łóżko jest robione, powtarzam. W międzyczasie mamy tutaj ogromną ilość drewna do podniesienia. Czy możemy... Aha, jest autozbieranie, czyli on sobie tutaj to spokojnie zbierze wszystko. To drzewo jeszcze jest też do ścięcia. To w sumie pozostało nam porozmawiać z Tukiukiem. Czujesz tą aurę świeżości, jak spokojny wiatr po burzy, ale wciąż coś tu nie... Ale wciąż coś tu nie pasuje, prawda? Takie miejsce zasługuje... Ale wciąż coś tu nie pasuje, prawda? Takie miejsce zasługuje na odpowiedni akcent. Masz na myśli... O! Mamy kilka nieużywanych kabin w piwnicy. Wiecie co? Macie kilka kabin, kilka umywalek, a nie pomyśleliście o łóżku? Co za, słuchajcie, nieprofesjonalna ekipa zarządzająca hotelem. Przecież wystarczy, że ktoś zacznie po łóżku skakać i łóżko się łamie. A taka toaleta?
No dobra, też jestem w stanie sobie wyobrazić, co mogłoby taką toaletę rozsadzić, ale <clears throat> rozpakowujemy. Możemy przenosić, obracać, dobra. W takim razie, poczekajcie, postawmy to tutaj w rogu. Będzie się wchodziło od frontu, super. I przydałoby się w takim razie wziąć też takie lustro. Możemy je postawić o tu i powinno być spoko. Co z naszym łóżeczkiem? Zobaczcie, łóżko też mamy. Podnosimy, wkładamy do nowego pokoju. Powiedzmy, że tutaj. Ok. Czy oni to będą teraz przenosić? Zobaczmy, co się stanie. Proszę bardzo, jakbyście się zastanawiali, jak to wygląda, oni po prostu rzucają to. Ojoj, my potrzebujemy dwie toalety i dwie umywalki? Okej. To może być problem. To może być taki problem, że my to już tu postawiliśmy w takim dziwnym miejscu. Poczekajcie, postawmy ją tutaj. Weźmy drugą umywalkę. Miejmy nadzieję, czy ona się tu zmieści. A chyba nie. A może się zmieści? Zmieściła się. W takim razie to stawiamy tu. I to powinno nam już tego questa zakończyć, mam taką nadzieję. A w międzyczasie Sparn... Uff, dawno się tak nie spociłem, ale wiesz co? Mówią, że uczciwa praca buduje charakter, prawda? Myślę, że jesteśmy gotowi, mój futrzasty przyjacielu. Cóż, mniej więcej, myślę, że na razie wszystko mamy całkiem dobrze ogarnięte. Zgadza się, nie wahaj się otworzyć hotelu, kiedy domkniesz przygotowania. Okej. Och, i ty, tak właśnie ty, nie zapomnij o tym nowym pokoju. Może trochę go dopieścić. Dodać mu charakteru, wiesz? Coś przytulnego, co sprawi, że goście powiedzą wow. Moi drodzy, efekt wow. Co możemy dać w takim miejscu? Jakieś może kwiatki? Żeńszeń? Dywan kotan. Uuu, mamy materiał. Mamy materiał, zróbmy dywan i chyba musimy poczekać, aż on się zrobi, bo jeśli na przykład chciałbym, to jest półka łazienkowa, może niekoniecznie, ale ławka, skrzynia! Skrzynia roku! <laughs> Wyobraźcie sobie, że jest nagroda na najlepszą skrzynię roku i ta skrzynia wygrała tytuł Skrzyni Roku. The Chest of the Year. Stwórz. A, możemy, zobaczcie, zrobić jednak listę rzeczy do zrobienia. Dobra. To jeszcze świecznik, mamy żelazo. Robimy świecznik. Los Dywanos Kotanos i wstawiamy go nie do łazienki, do naszego nowego pokoiku. Przy czym, czy ten dywan kotan, czy to nie był dywan łazienkowy? Tukiuk, czego od nas chcesz? Ach, ta nowa łazienka, sam zapach mógłby poprawić nastrój każdemu. Teraz potrzebujemy tylko tablic dostępu, żeby nasi pracownicy nie wchodzili do niewłaściwych pokoi. Znasz Maklo, pewnie spróbuję przywłaszczyć sobie łazienkę dla gości.
Kliknij na stację rzemieślniczą i wybierz tablicę dostępu do wykonania. Okej. Okej, możemy jakby zabronić komuś wchodzenia do któregoś z pomieszczeń. Tablice dostępu, gdzie są? Boczna tablica do toalety. Chyba najlepiej będzie, jak zrobimy taką boczną. Proszę bardzo, niech nam się robi. W międzyczasie chyba zrobiła nam się skrzynia. Więc postawmy ją gdzieś tutaj. Myślę, że dobry pomysł, żeby nasi goście mogli sobie swoje skarby chować do skrzynki. Dajmy tu świeczkę, żeby można było sobie czytać w nocy. I teraz jeszcze tylko tabliczka dostępu. Proszę bardzo. I czy to rzeczywiście powinniśmy dać... Chwila, czy ja dobrze rozumiem? Mam to dać tutaj? Boczna tablica. Mamy to! Ustaw dostęp na Only Workers dla toaleta. Zmień ustawienia dostępu. Workers only. Wydaje mi się, że ta tabliczka powinna być bardziej tutaj, że to jest dla pracowników. Czy ja to mogę zrobić? Przenieś. O, tak powinno być. Proszę bardzo. Workers only. Dobra, teraz to mamy zrobione. Wracamy do Tukiuka. Panie Tukiuk, właśnie tak powinien postępować prawdziwy menedżer, troszcząc się o gości, ale nigdy nie zapominając o ludziach. Dostaliśmy prezent! W ramach podziękowań razem z Maklo przejrzeliśmy nasze stare skarby, znaleźliśmy tą statuę smoka. Co? Odbierz nagrodę. Co my z tym możemy zrobić? Gdzie my to możemy? Postawmy o nie, tu jest strefa bez umieszczania, dobra. A może tu? O, będzie witał gości, patrzcie, będzie witał gości, o, w tym miejscu. Ciach. Moi drodzy, mamy to, więc czas otworzyć nasz hotel. Halo, halo, witam pierwszych klientów. Czy kto... O, mamy pierwszych gości, moi drodzy. Patrzcie, mówiłem, że będą koty i mówiłem, że będzie ghibli. <laughs> O, jakie fajne. Czy to są trąbko-chomiki? Aby zameldować gościa, przytrzymaj i przyciągnij do wybranego pokoju. Okej, czy starczy nam was? 2, 2, 1, 1, 1. Okej, czyli jeden pokój z dwoma łóżkami musi być. To jest pokój z dwoma łóżkami. Czyli ciebie tu, a ciebie również tu, ciebie do pojedynczego, ciebie do tego można. Czyli co? Goście są już w swoich pokojach. Co to tutaj mamy jakiś jeszcze problem? Gdzie są moje jagody słoneczne? Za każdym razem, gdy myślę, że mam kuchnię pod kontrolą, coś mi umyka. I oto znowu zarządzam wszystkim sam. Słuchaj, dziś potrzebuję twojej pomocy. Nie ma czasu na rozważania nad smakami i preferencjami. Nasi goście zasługują tylko na to, co najlepsze. Okej, co mam zrobić? Możemy zrobić overcooked. Jaką przystawkę myślisz, żeby woleli? Coś lekkiego na początek uczty może?
A mgławiczne szaszłyki czy frywolne gwiezdne mackociastka? A oba brzmią cudownie. A myślę, że macki się mogą trochę przestraszyć. Niech będą mgławiczne szaszłyki. Proszę bardzo, trzymamy. Świetny wybór, muszę przyznać. A teraz powiedz mi, które danie główne najlepiej by do tego pasowało. Musi być odważne, ale wyrafinowane, jak to miejsce, które tworzymy. Chrupiący ogon kipstera albo zrazy Seedburst. Au, hu, hu, hu. Wcześniej było czerwone, to tym razem zróbmy niebieskie, proszę bardzo. A deserek? Czy będzie deserek? Będzie deserek, oczywiście. Deser, świeżutkie ciasto pufci albo delikatne i miękkie foci mochi. Nazwa wygrała, foci mochi it is. Cudownie, po prostu cudownie. A teraz wracajmy do pracy, zanim chaos znowu zawładnie. Tutaj zobaczcie, możemy sobie ustawiać, co każdy z pracowników ma robić. Maklo chce robić gotowanie, więc możemy mu ustawić gotowanie, a reszta osób może się zajmować wszystkim innym. I z tego co widzę, to mamy pierwszego klienta albo klientkę. Co mamy? Przyjmij zamówienie. Okej, czyli kelner po prostu z tym zamówieniem zejdzie do kucharza i kucharz to przyrządzi. Dobrze rozumiem? Mamy to i w takim razie nasz kucharz, gdzie on jest? Okej, tu jesteś. Nasz kucharz to przyrządzi, musimy to potem dostarczyć. Więc kolejne zamówienie. Kolejne zamówienie, o matko. Czy ty się ze wszystkim wyrobisz? Mam nadzieję, że tak. Nie ukrywam, trochę to trwa. Odpadki po jedzeniu. Dobra, trzeba to posprzątać. Proszę bardzo. Gotowe, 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 gotowe. Dostarcz zamówienie szybko, bądź tu już chyba zaraz zacznie wkurzać. 2 minuty, 3 minuty już czeka. Ci goście wyglądają na trochę przygaszonych. Pinktony żyją dla radości, tańca, muzyki, świętowania. Co by tu... Radio, prawdziwe pinktonowe radio. To ich własny projekt. Eleganckie pokrętła, świecące panele. Pomyśleli o wszystkim. Musimy go tylko stworzyć i ustawić. Dobra. Trąbko ludzie muszą mieć... Trąbko ludzie muszą mieć, słuchajcie, trochę rozrywki, więc jedna z osób musi zrobić nam radyjko. Jeśli chodzi o kuchnię, to czy mamy już coś do wydania? Come on, gościu, jesteś trochę wolny. Dobra, dostarcz zamówienie. Radyjko gotowe. Rozpakowujemy, postawmy je gdzieś w jadalni być może, żeby sobie mogli potańczyć na środku. No powiedzmy. O, tak będzie dobrze. Proszę bardzo, stawiamy. Proponuję włączyć i zobaczymy, co się stanie. Proszę bardzo. W sumie to nic się nie dzieje. Halo? O, o, u, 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 u.
O, look at him go! Dobra, słuchajcie, klienci się cieszą. Klienci się cieszą, czas na kolejnych. Klienci się cieszą, nasze jedzonko też jest już do odebrania kolejne, więc słuchajcie, jest dobrze. Oho, chyba przyjechał po nich statek, a to oznacza, że chyba będą wychodzić, prawda? Tak, wszyscy wychodzą, czyli będą prawdopodobnie brać swoje rzeczy. Okej. Czy dostaniemy jakąś walutę? Fajnie by było, jakby nam zapłacili. O, i musimy ich sami wymeldować. Patrzcie, wymelduj. Kolejny ziomeczek. Wymelduj. I dostaliśmy. No oczywiście, że dostaliśmy. Co tam powiesz, Tukiuk? Ach, noc już za nami, a wykonaliśmy naprawdę świetną robotę, ale oczywiście wciąż jest wiele do przygotowania na przyjęcie kolejnych gości. Nie możemy pozwolić, żeby spali na brudnej pościeli, prawda? To po prostu nie odzwierciedlałoby troski, na którą stawiamy. Proszę, udaj się do pokoi gościnnych i sprawdź, które prześcieradła trzeba wymienić. Okej, czyli tu mamy śmierdzące łóżko, zmień pościel. A tu mamy śmierdzące łóżko, zmień pościel. Słyszałem, że dziś do portu przybędzie kupiec, przynosi egzotyczne nasiona rzadkie i pełne obietnic. Z odpowiednią opieką te nasiona mogą wyrosnąć na składniki, które dodadzą naprawdę wyjątkowego smaku naszemu menu. Okej. Jeśli znajdziesz coś wartościowego, przynieś to jak najszybciej. Okej. I proszę bardzo, pan kupiec. Dzień dobry, panie kupcze. Chce nam wepchnąć winogrono różanego blasku, roślinę złocistego zefiru i nawóz plazmowy. Ależ ja bardzo chętnie, kolego, kupię od ciebie to. Bardzo chętnie kupię od ciebie to. I czy starczy nam? Starczy nam. Wyprztykaliśmy się z całej kasy, ale to nic. Mamy wszystko. Powinniśmy mieć wszystko, czego potrzebujemy. Czy mam teraz to kliknąć? Rozpakuj. Powiedzmy, że tutaj. Powiedzmy, że tutaj. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce, ale ważne, że mamy w razie czego to gdzieś pod ręką. A propos pościeli, też ktoś musi to wszystko uprać. Te nasiona, moi drodzy, oznaczają, że powinniśmy je zasiać. Możemy sobie kliknąć tutaj to i możemy to podlać i dodać jeszcze dodatkowo nawóz, tak mi się wydaje. O nie, tutaj się skupiam na roślinach, a tutaj ludzie czekają. Dobra, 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 przyjmij zamówienie, proszę bardzo. Tu trzeba pościelić, dobrze rozumiem? Pościel łóżko, pościel łóżko. O matko. Ja państwa bardzo przepraszam, nastąpiły naprawdę komplikacje na zapleczu, bardzo państwa przepraszamy. Niech to śniadanie, obiad czy Bardziej kolacja, bo jest chyba druga w nocy. Niech to będzie na koszt firmy, dobrze? A co nam powie nasz ekspedient Gustaw i założyciel hotelu? Dobrze prowadzisz hotel, ale prawdę mówiąc, w tym tempie to nasza ekipa będzie potrzebować nowego ducha. Ha, nie chodzi tu o mnie, nie takiego ducha, ale spójrzmy prawdzie w oczy, nie jesteśmy coraz młodsi i damy radę ciągnąć tego w nieskończoność. Znam jednego gościa, starego przyjaciela, kogoś, na kim można polegać, kogoś, kto może nam naprawdę pomóc. Wyślę mu list, żeby jak najszybciej tu dotarł, miej oczy otwarte, jest błyskawiczny. Może pojawić się w porcie w każdej chwili. Okej, nowy statek. Koleżka chce nam sprzedać nowych pracowników. No dobrze, komu najlepiej z oczu patrzy? Kto z was byłby tutaj dobrym pracownikiem? Ty masz prostą trąbkę, prostą, zagiętą i taką... Tyruryt. Każdy ma tą samą najlepszą umiejętność, więc weźmiemy tego z dziwną, zagiętą trąbką. Albo nie weźmiemy tego z dziwnie zagiętą trąbką, bo jest najdroższy. Ten jest za 12, ten jest za 14, ten jest za... To co to jest za wybór, przepraszam bardzo, jak mi nie pozwalacie zatrudnić nikogo innego. No dobra, niech będzie ten. Najtańszy. Mam nadzieję, że nie najgorszy. Drogi kolego, czy ty potrzebujesz nowego łóżka? Wydaje mi się, że możesz potrzebować nowego łóżka. Tu nam się, zobaczcie, suszy pranie. Chyba że się już wysuszyło. Zbierzmy je. O nie, czy to są nowi goście? Czy to są starzy goście? To są starzy goście. Okej, czyli ciebie, kolego, wymeldowujemy, ciebie, kolego, wymeldowujemy. Musimy prawdopodobnie posprzątać wasze łóżka, okej. Ej, słuchajcie, ta jedna roślinka to jakaś taka się duża zrobiła. <laughs> Mam nadzieję, że będziemy mieli po co ją użyć. O nie, i kolejni goście? I tym razem... Chwila, kim wy jesteście? Czy to są kozodinozaury? Dzień dobry. Ja nie wiem, czy ja mam pokój dla was wszystkich, po kolei. Może tu jedna osoba, tu druga osoba. A w tych pokojach to będzie kiepsko. Kozodinozaury chcą przyjąć zamówienie. Możemy zaproponować coś innego. Możemy ich wzbogacić? O, możemy danie wzbogacić jagodą słoneczną. Okej, czyli możemy zaproponować im coś innego, albo powiedzmy specjał szefa kuchni. No proszę bardzo, wszyscy tańczą, wszyscy szczęśliwi, nieważne czy to jest chomikotrąbka, czy to jest kozodinozaur, wszyscy polecają 5 gwiazdek na TripAdvisorze, 5 gwiazdek na Bookingu, czy jakie tam są inne oceny. Czy to już jest taksówka na lotnisko?
Myślę, że to może być taksówka na lotnisko. Halo, kto wychodzi? Przynajmniej jedna postać. Nawet dwie, moi drodzy. Proszę bardzo, wymeldowanko, proszę o polecenie znajomym. Mamy też dla Państwa minus 10% na zwiedzanie muzeum. Ale słuchajcie, chyba skończyliśmy nasze demo. Co to nam zrobi? Uff, ale było blisko, prawda? Dzięki tobie udało nam się zadowolić torawisy, czyli nasze kozodinozaury. Ale pozwól, że cię ostrzegę, nie każdy gość będzie taki łatwy do zadowolenia. Niektórzy z odwiedzających mogą być, powiedzmy, nieco bardziej wymagający. To miejsce ostatnio to prawdziwy wir wydarzeń. Z powrotem pojawiają się znane twarze, a nowe ciągle przybywają. Czuję, że stoimy na progu czegoś niezwykłego. Kto wie, co przyniesie jutrzejszy dzień? Przygoda, chaos, a może po prostu kolejna uczta, która postawi nas na granicy wytrzymałości. Mamy nadzieję, że zostaniesz na dłużej. Jest jeszcze tyle do zrobienia, a twoja pomoc może wpłynąć na to, co czeka nas wszystkich. No i cóż, moi drodzy, zrobiliśmy to. No i cóż, co sądzicie? Mnie na przykład ciekawi, co sądzi Genali, ponieważ w momencie, kiedy oglądacie ten film w dniu, w którym został wrzucony, to po pierwsze demo jest dostępne na Steamie, macie link w opisie w razie czego, a po drugie, wydaje mi się, że Genali też nagra tą grę. Więc będziecie mogli obejrzeć wrażenia z jej perspektywy. A ja was naprawdę bardzo gorąco zachęcam, żebyście sobie weszli na stronę tej gry, macie w razie czego link w opisie, i dodali grę do listy życzeń. Bo Steam działa tak, że im więcej osób doda grę na listę życzeń, tym większej ilości osób gra się pokaże, a myślę, że ta gra naprawdę zasługuje, aby więcej osób się o niej dowiedziało. A dla tych, którzy dotrwali do końca, mam dla was zadanie. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli oglądaliście filmy Ghibli, jaki film był waszym ulubionym. Mi chyba się najbardziej podobał Ruchomy Zamek Hauru. Tak czy inaczej, cześć!